Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty, ze mną Filipek, witaj.
Cześć.
Jak ocenisz, nie wiem jak to nazwać, free, freestyle od czytania z, kart, z telefonu, przepraszam, przez Daro Lwa?
Performers. Kurwa, jakby on to napisał, to bym to spropsował, ale wiem, że to nie on to napisał.
Ebebe?
Tak dom... takie mam domniemanie.
Okej, a nawet jak nie, nie on to napisał, to jak to oceniasz?
Kurwa, on... Znaczy, bo to też ludzie zaraz mi zaczną zarzucać, że ja się śmieję z Darka. On... Ja nie słyszałem, co on powiedział, bo on na, w, po, w połowie się zaciął, jakby potem coś chyba, kurwa, nie przeczytał i tak dalej. Gdzieś tylko pierwsze dwa wersy usłyszałem.
Okay. Ten konflikt, o ile tak można to nazwać, to dla ciebie jest taki naprawdę realny, czy cały czas gdzieś to tak traktujesz w sferze yy, śmiechu?
Kurwa, różnie, bo na przykład jak... E, jak na pierwszej konferencji do mnie podszedł i wiesz, jakby mówił, ty kurwo, coś tam i tak dalej, to mnie wkurwił tak mocno, ale generalnie no, nic mi, wiesz, złego w życiu nie zrobił, nie obrażał mojej matki, kurwa, i wiesz, nie, nie moich bliskich, więc ciężko powiedzieć, na pewno, na pewno czasem mnie on wkurwia, ale żebym tak brał jakoś go personalnie mega, <laughs> to nie.
A jak oceniasz to, że jednak publika no mega głośno dopingowała Daro Lwa, jak wchodził?
No uważam, że Daro jest na tym Fame M M A pozytywnym bohaterem bardzo mocno, więc e, nie dziwię się, nie? Jakby no, ja w porównaniu dla takiego przeciętnego odbiorcy Fame M M A, póki nie freestyluję, no to jestem nudniejszy, więc kumam to.
Nie boisz się, że jednak możesz dużo stracić tą walką, no bo Daro ma ten rekord no niezbyt chlubny. Twoja porażka z nim no by przyczyniłaby się do tego, że jednak ten rekord by sobie minimalnie gdzieś tam podreperował.
No to, no to by sobie podreperował, ale wiesz, jakby, powiem ci szczerze, ja w, w życiu wszystko przeliczam na moją muzykę i tak dalej, wiesz, i w dupie mam jakiś P R i tak dalej, wiesz, kurde, popatrz na to z tej strony, Bomba jakby przegrał z Ferrarim, przegrał, e, w sensie nie to, że ja się pruję i tak dalej, tylko wiesz, a dalej będzie walczył, jakby inni też mieli porażki i dalej walczyli, więc, e, więc w ogóle nie zakładam porażki z Daro Lwem, nie wierzę w ogóle w nią, ale jeżeli by ona się przydarzyła, to szczerze ja sprzedaję dalej dość dużo płyt, ja gram koncerty, muzyka mi fajnie hula, więc nie.
Dobra. Na ostatnim naszym wywiadzie Ferrari powiedział, że chętnie by z tobą zawalczył, rewanż. Jak na to patrzysz?
Wiesz co, no ja już mam ustalonych jakby rywali na nowym kontrakcie, nie wybiegam tak mocno w przyszłość, ale na przykład jeżeli końcowym rywalem na moim kontrakcie byłby na przykład Ferrari, to by było zajebiście, bo mówiąc szczerze, to jest taka jedyna porażka, która mi mocno siedzi, tak, jakby w głowie, bo ja uważam, że Wygrałbym tą walkę, gdyby nie to, że zrobiłem jakieś totalne głupie obalenie w pierwszej rundzie i nie wiem, dlaczego to zrobiłem, bo widzisz, wszystko działa taktycznie i tak dalej, wiesz, wiesz co robisz, po czym wchodzisz do oktagonu i działają mocno instynkty. Ja teraz bardzo mocno pracowałem nad tym, żeby nie działały te instynkty, tylko jakby chłodny umysł, dokładnie, jakby, a, a uważam, że naprawdę miałem wtedy dużą szansę na walce z Ferrarim i chciałbym jakby to powtórzyć, no ale no wiesz, on ma teraz walkę, wydaje mi się, z Łaszczykiem i tak dalej, więc też nie będę się mu wpierdalał, jest gwiazdą tej federacji, wiesz, zapracował sobie na to.
Żeby nie wyłączyć myślenia.
Tak naprawdę poza tam jedną spiną, którą miałem z nim, to raczej się wobec mnie zachowywał w porządku, więc może potem.
Jak powiedziałeś, że już masz ustalonych jakichś, jakichś przeciwników, coś możesz zdradzić, to będzie jakiś konflikt, czy to będą takie totalne walki, tak jak z Darolwem, czyli bez...
Ja podpisując jakby kontrakt, dostałem coś takiego, że jak powiem e, <laughs> jakiegoś lika i tak dalej, to, to będę miał przepierdolone. Więc jakby ja jestem bardzo taką empatyczną osobą, nawet bym chciał tobie powiedzieć, ale <laughs> stary, nie mogę tego zrobić.
Ale będzie ciekawie?
Tak, będzie ciekawie, będzie, będzie zajebiście, uważam.
Okej, no to super, to wszystko. Dzięki wielkie.
Dziękuję ci bardzo.